Kwadrans i pół minuty po godzinie piętnastej to jest Radio Hobby osiemdziesiąt dziewięć i cztery F M. Już teraz czas na kolejny ring wyborczy, w studiu już prowadzący Piotr Fogler.
Samorządowy Ring Wyborczy.
Piotr Fogler, witam Państwa na kolejnym wydaniu Samorządowego Ringu Wyborczego. Dzisiaj gościmy pana Artura Ciecierskiego i pana Henryka Ruszczyka. To jest kontrkandydatów, którzy będą walczyli w drugiej turze wyborczej o stanowisko burmistrza gminy Zakroczym. Witam panów serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Szanowni Panowie, ustaliliśmy takie zasady, że w pierwszej turze, w pierwszej rundzie staram się zadać pytania do obu panów takie ogólne, jeśli tak można powiedzieć. I tym pytaniem jest to, co się przejawia w wielu zresztą mailach, telefonach do nas, dyskusjach z różnymi kandydatami, którzy do tej pory występowali. Mianowicie, czy doświadczenie, długoletnie sprawowanie jakiejś funkcji jest pomocne w funkcjonowaniu, sprawowaniu tego stanowiska, czy raczej jest przeszkodą? Czy to jest handicap, czy to jest raczej pewna rutyna i już zmęczenie materiału. Proponuję, żeby przyjąć taką zasadę, że pierwszy odpowiada pan Artur w tej chwili jako bliższy alfabetycznie, że tak powiem, a potem, potem pan Henryk. Bardzo proszę.
Oczywiście doświadczenie jest bardzo ważne, tylko właśnie to, co pan zauważył, myślę, że mm, obyśmy nie popadli w rutynę, tak? W tym momencie uważam, że pan burmistrz sprawujący mm, tę funkcję od trzech kadencji popadł w rutynę, szczególnie pokazała to ostatnia kadencja. Natomiast doświadczenie, uważam, że ja mogę powiedzieć tylko o sobie, tak? Nie byłem przecież do tej pory wójtem, nie byłem burmistrzem, niemniej jednak uważam, że są również bardzo ważne cechy tutaj inne. Nie, nie boję się, co trzeba podkreślić, rozmawiać z ludźmi, występować publicznie, komunikować się z ludźmi, spotykać. To jest bardzo ważne, negocjować. Uważam to za dobrą cechę swojego charakteru, właśnie dobre negocjacje. Także mm, oczywiście osoba pełniąca tak długo jakby tę funkcję ma więcej doświadczenia dzisiaj niż osoba, która się ubiega o tę funkcję. Ale no właśnie, tutaj myślę, że to jest taki model dość otwarty. Czy, czy lepiej, czy lepiej popadać w rutynę, czy jednak dać szansę na zmiany.
Dobrze, panie Henryku, a co pan sądzi na ten temat?
Znaczy ja uważam doświadczenie za coś bardzo, bardzo istotnego. Jest to, doświadczenia się nie zdobywa w ciągu miesiąca czy dwóch, doświadczenie zdobywa się latami.
I to doświadczenie pomaga nam w działaniu, pomaga w sprawowaniu funkcji. Ja doceniam y, atut młodości na przykład, prawda, i to zaangażowanie, to aktywność, werwę, natomiast atut młodości nie może być y, jako jedyny atut danej osoby. Ja uważam, że i wiedza, i trochę doświadczenia potrzebne jest.
No dobrze, jednym słowem można powiedzieć, że panowie macie podobny pogląd na, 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 na ten temat. A czy można zapytać teraz najpierw pana, panie Henryku, kim pan jest z wykształcenia?
Ja jestem ekonomistą z wykształcenia.
Kończył pan studia ekonomiczne i to czy...
Nie, to nie skończyłem studiów ekonomicznych, skończyłem technikum, technikum ekonomiczne, następnie trzy lata Szkoły Głównej Planowania i Statystyki.
E, panie Arturze, a...
W tej chwili jest to Szkoła Główna Handlowa.
Tak, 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 bo to się jakby z, zmieniło po drodze. No ale wiadomo, to jest ta sama uczelnia, ta sama tradycja.
Tak jest.
Panie Arturze, a pana wykształcenie?
Ja ukończyłem studia, ja jestem, ja mam studia wyższe, ukończyłem Akademię Wychowania Fizycznego, ukończyłem handel zagraniczny, niedawno skończyłem studia podyplomowe w zakresie organizacji i zarządzania oświatą, a, te, a teraz jestem w trakcie studiów podyplomowych w zakresie prawa pracy.
No dobrze, czyli mniej więcej już teraz wiemy o tym, tak nazwijmy sobie zawodowym przygotowaniu, o y, doświadczeniu, a teraz może dwa słowa o tym, co panów zdaniem jest taką najistotniejszą sprawą, najistotniejszym takim priorytetem na najbliższą kadencję, jeśli chodzi o gminę Zakroczym. Proszę bardzo, panie Arturze.
Ja myślę, że należy odnieść się przede wszystkim do, do finansów publicznych, bo, bo od tego trzeba zacząć, tak? Myślę, że dług publiczny, jaki powstał, co jest dość istotne w tej chwili i podkreślam głównie z uwagi na deficyt budżetowy, czyli na po prostu brakowało pieniędzy na wydatki bieżące. Ten, ten dług rósł i rośnie z roku na rok, z kadencji na kadencję. W tej chwili jest to około osiem milionów złotych z tytułu kredytów właśnie w związku z deficytem budżetowym. Także tu trzeba od tego zacząć, bo oczywiście rozwój gminy jest najistotniejszy, ale żeby gminę rozwijać, żeby prze-, przeprowadzać inwestycje, żeby zacząć w ogóle inwestować, to trzeba stworzyć rzetelny program finansów publicznych i od tego trzeba zacząć. Należy przede wszystkim pozyskiwać inwestorów.
Panie Arturze, musimy teraz dać głos panu Henrykowi. Co jest priorytetem najbliższej kadencji?
Znaczy, ja uważam, że podobnie jak pan Artur, że najważniejsze są finanse, przy czym zacząłbym od inwestorów, to znaczy zacząłbym od ściągania tych ludzi do Zakroczymia, którzy dadzą dodatkowe wpływy do budżetu, bo naszym, naszą przyszłością jest zwiększenie dochodów własnych.
Wykorzystanie miejsca i położenia, w jakim Zakroczym gmina.
Tak jest, i zwiększenie dochodów własnych, co się przełoży automatycznie na poprawę stanu finansów, finansów gminnych.
Rozumiem. O tej sprawie podyskutujemy sobie w drugiej rundzie, a teraz robimy krótką przerwę.
Samorządowy Ring Wyborczy.
Piotr Fogler, wracamy po przerwie. Przypomnę Państwu, że w dniu dzisiejszym dyskutujemy z kandydatami na stanowisko burmistrza gminy Zakroczym, panem Arturem Ciecierskim i panem Henrykiem Ruszczykiem, którzy przeszli do drugiej rundy i w najbliższą niedzielę trzydziestego będą toczyli bój o kto będzie w najbliższej kadencji rządził tą gminą. <clears throat> Szanowni Państwo, zamykaliśmy naszą dyskusję tym, że obaj kandydaci zgodzili się, iż najistotniejszą sprawą, najistotniejszym problemem na najbliższą kadencję to będą kwestie finansów. To oczywiście, że obaj panowie mówicie, że trzeba te finanse pozyskać, ale ja bym chciał od panów usłyszeć, jak je pozyskać. Panie Henryku.
Przede wszystkim uważam, że poprzez podatki od przedsiębiorstw, tak jak powiedziałem, od, od tych inwestorów, którzy zechcą w Zakroczymiu zainwestować. Ja już to zacząłem, zresztą y, negocjacje z Intercarsem trwały prawie dwa lata, zanim Intercars zdecydował się zainwestować w Zakroczymiu. Jest to dość potężna firma i uważam, że wiele dobrego w Zakroczymiu wniesie. Ale również chodzi też tutaj o na przykład dostosowanie planu zagospodarowania przestrzennego do oczywiście potrzeb inwestorskich. To również sprawa dróg dojazdowych i komunikacji terenów przylotniskowych, z czym wiążemy swój rozwój, zaznaczam, przylotniskowy, z czym wiążemy swój rozwój, tych terenów skomunikowanie z siódemką i sześćdziesiątką dwójką.
Czyli tworzenie infrastruktury, tak?
To jest bardzo istotny węzeł na Ostrzykowiźnie, który ostatnio został wpisany do projektu modernizacji trasy krajowej numer siedem i to pozwoli nam uzyskać trzy jakby aspekty, bardzo, czy też rozwiązanie trzech problemów. Po pierwsze, to jest może być obwodnica Zakroczymia i wszystkie tiry możemy bezpośrednio z sześćdziesiątki dwójki skierować na siódemkę. Po drugie, to jest dojazd do Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która już istnieje, jest to siedemnaście hektarów w tej chwili, ale rozszerzamy o następne sto dwadzieścia.
Panie Henryku, musimy kończyć pomału.
I wreszcie rozwój obszarów, y, obszarów mm, ograniczonego użytkowania, który jako przy lotnisku istnieje.
Mamy wyobrażenie, mamy wyobrażenie, jak pana propozycja wygląda. Teraz pan Artur.
<clears throat> To znaczy tak, ja, ja generalnie zgadzam się z panem burmistrzem w kilku aspektach. Inwestorzy, yy, przyjazna polityka dla tych inwestorów właśnie poprzez odpowiedni plan zagospodarowania przestrzennego. Nie trudno byłoby się mi tutaj nie zgodzić. Jednak uważam, że pozyskiwanie inwestorów to, to, to też nie będzie na już, na cito. Oczywiście chwała panu burmistrzowi za to, że jest ten Intercars i, i że ten Intercars będzie. Ja później odniosę się w pewnych kwestiach do tego Intercarsu. Natomiast ym, jest bardzo ważna rzecz. Regionalna Izba Obrachunkowa Jeśli chodzi o dwa tysiące dwunasty i dwa tysiące trzynasty rok, nie wydała zbyt pozytywnej opinii na temat realizacji budżetu, a burmistrz otrzymał absolutorium. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że może być problem z uchwaleniem budżetu na dwa tysiące piętnasty rok i to są fakty. Oby tak nie było. Niemniej jednak trzeba już, na już szukać oszczędności.
Panie Arturze, ale ja pana docisnę.
Proszę.
Jak pozyskać te pieniądze? Bo weszliśmy już w troszeczkę inny temat w tej chwili.
Ale mówimy teraz, dobrze, mówimy teraz o pieniądzach, o pieniądzach na już, więc chcę powiedzieć o oszczędnościach.
Tak,
Jest bardzo dużo obszarów, gdzie moim zdaniem można byłoby lepiej zagospodarować te pieniądze i troszeczkę zaoszczędzić. Te pieniądze możemy przeznaczać na częściowe oddłużanie albo na przeznaczanie pod, powiedzmy, wkład własny i pozyskiwanie jeszcze środków unijnych, czego gmina do tej pory praktycznie nie robiła. Natomiast oczywiście inwestorzy, inwestorzy, inwestorzy. Zgadzam się z panem Ruszczykiem co do tego. To te podatki, które będą wpływały do budżetu gminy, spowodują, że to dokładnie, ja się z tym zgadzam.
tak, to są środki dla gminy. Tak. Dobrze, ale panowie, bo teraz mamy, mamy jakby pewne wyobrażenie, natomiast ja chciałbym jeszcze o jedną rzecz zapytać, jeśli pozwolicie, i tą konwencję w ten sposób też pociągnąć. Mianowicie wybory samorządowe to poza wyborem wójta, burmistrza, prezydenta, także wybór rady. Te rady są wybierane w okręgach jednomandatowych w tej chwili. Jak to wygląda w Zakroczymiu? Czy jest szansa na skonstruowanie jakiejś takiej większości, która potem mogłaby wybranemu burmistrzowi na rzetelną współpracę? Panie Arturze.
Ja odniosę się w ten sposób. Ja myślę, że każdy kandydat do rady, a teraz radny, startował po to, żeby pełnić tę zaszczytną funkcję publiczną dla ludzi. I w mojej ocenie nie ma znaczenia, z jakiego ugrupowania komitetu jest. Ja myślę, że po tym, jak będzie nowy burmistrz, czy stary nowy burmistrz, mogę tak się odnieść, nie powinno to mieć żadnego znaczenia, ponieważ gmina jest w tej chwili w takiej sytuacji, że należy ją rozwijać, należy ją um, generalnie...
Jest to wspólny interes jakby, tak.
Tak, to jest wspólny interes burmistrza i radnych. I ja myślę, że to powinno przyjść w sposób naturalny. Nie możemy w tej chwili poszukiwać odpowiedzi, tak jak ja spotykam się z pytaniami. No co ty zrobisz, jak zostaniesz burmistrzem, nie wprowadziłeś żadnego radnego.
A nie masz swoich ludzi w Radzie, tak?
Ale momencik, to jest brak szacunku i dla poprzedniej rady, i dla tych radnych. Bo tutaj układy powinny iść na bok i komitety. Najważniejsza jest gmina.
Rozumiem. Panie Henryku, a co pan na to, ten temat?
Jak najbardziej ja również uważam, że ludzie, którzy wchodzą do Rady, powinni przede wszystkim dbać o interes gminy, o interes mieszkańców. Więc podziały polityczne czy podziały światopoglądowe jakby powinny się kończyć w momencie dostania się do Rady.
Znaczy one są drugim planem w tym wszystkim.
To jakby drugim planem.
One się nie kończą, nie oszukujmy się, każdy ma swoje poglądy, ale one nie powinny być najistotniejsze.
Pierwszy takie, każdy ma swoje poglądy, ale takie w sprawach gminnych najistotniejsze powinny być właśnie te sprawy.
Czyli jednym słowem, oba jesteście optymistami, że gdybyście byli wybrani, to widzicie możliwość współpracy z nowo wybraną radą.
Tak, ja wierzę w ludzi. Ja wierzę w ludzi.
Ja, ja również widzę absolutnie możliwość współpracy z każdym ugrupowaniem, które wprowadziło jakiegokolwiek radnego czy, czy kilku do, do rady.
Dobrze, jedno słowo jeszcze pan Artur prosił, nie? Dobrze, w takim razie przechodzimy do trzeciej rundy, na w tej chwili kończymy ten temat.
Radio Hobby osiemdziesiąt dziewięć i cztery F M.
Samorządowy Ring Wyborczy.
Piotr Fogler, wracamy do trzeciej rundy naszego dzisiejszego spotkania. Przypomnę, że gośćmi naszymi dzisiaj jest pan Artur Ciecierski, który jest kandydatem na burmistrza gminy Zakroczym, oraz pan Henryk Ruszczyk, również kandydat i obecny burmistrz Zakroczymia. Panowie, umówiliśmy się, że w tej trzeciej rundzie zadacie sobie nawzajem pytanie w sprawie, które was nurtują. Pan Artur, pan pierwszy. Pan, może, można prosić.
Ja jednak zacznę i będę drążył ten temat finansów, bo to jest to, co mieszkańcy gminy Zakroczym chcą najbardziej wiedzieć. Panie burmistrzu, dlaczego przez ostatnie dwie kadencje ten dług, ten dług z tytułu deficytu budżetowego rośnie? A on rośnie.
No powiedziałbym, że nie rośnie, a że w tej chwili już maleje, to jest po pierwsze. Po drugie, dług publiczny. Ja zadłużenie po prostu, tak?
Zadłuż...
Chodzi o
Przepraszam,
Tak, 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 tak.
zadłużenie, no, no chyba o...
zadłużenie z tytułu kredytów, bo nie mówimy o pożyczkach, z tytułu kredytów zadłużenie. Ono rośnie.
Nie, nie rośnie, bo już w tej chwili maleje. Było ponad jedenaście milionów, w tej chwili jest dziesięć, ze wszystkimi długami. Mówię o dziesięć osiemset, więc budżet jest dwadzieścia cztery miliony.
A jaki jest budżet, panie burmistrzu, roczny? Czyli to jest około pięćdziesiąt procent, tak?
No nie, czterdzieści procent, tak, to jest czterdzieści procent, nawet w tej chwili już niecałe czterdzieści procent.
czterdzieści procent.
W związku z tym, jak pan na pewno wie, bezpieczne dla gminy jest zadłużenie do sześćdziesięciu procent. My mamy w tej
Oczywiście.
Znaczy, znaczy jest pozwolenie na takie, tak, tak.
chwili czterdzieści procent. Tak, ustawa o tym mówi, a my mamy czterdzieści procent, więc jeszcze mamy pewien luz. To jest jedna rzecz.
Czyli następca będzie mógł się jeszcze zadłużyć, tak?
Druga rzecz to jest to, że proszę Państwa, my kredyty, które zaciągaliśmy, to nie zaciągaliśmy na przejedzenie, na konsumpcję, tylko to były kredyty inwestycyjne. To były kredyty na kanalizację, to były, proszę Państwa, kredyty na stację uzdatniania wody, to były na inne, inne cele inwestycyjne, zaznaczam, inwestycyjne.
Ale to przepraszam, muszę się odnieść. Nie, nie, to muszę się odnieść do tego. Absolutnie.
Dobrze. Panie Henryku, jedno, jedno słowo dla pana
A nie było to do przemocy.
Panie burmistrzu, absolutnie się z panem nie zgadzam i, i mówi pan w tej chwili o pożyczkach, a nie o kredytach.
Artura.
Pożyczki rzeczywiście, zgadzam się z panem, zostały zaciągnięte na cele, o których pan powiedział. Ja mówię o kredytach na deficyt budżetowy. Z dokumentacji wynika, że od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące trzynastego roku gmina zaciągnęła około, to, to znaczy powiem tak, zaciągnęła kredyt konsolidacyjny na kwotę ponad osiem milionów trzysta tysięcy, który spłacił poprzednie kredyty, w którym był jedyny kredyt inwestycyjny na rozbudowę strażnicy. To, co pan powiedział wcześniej, to są pożyczki, a nie kredyty. Ja po prostu pytałem pana i pan nie udzielił odpowiedzi mnie i słuchaczom, dlaczego to zadłużenie właśnie dokładnie na to przejedzenie, bo my, szanowny panie burmistrzu, nasza gmina zadłużyła się na mleko, a inne gminy zadłużały się na krowę. Krowę mają, która daje mleko, a my niestety to mleko wypiliśmy.
A ja się z panem niestety nie zgadzam. Ja dalej twierdzę, że kredyty nie były zaciągnięte na przejedzenie, tylko na cele inwestycyjne. Równie, również pożyczki były zaciągnięte na cele inwestycyjne, ale to nie zmienia postaci rzeczy, panie Arturze.
Panie Henryku, teraz pan może zadać pytanie.
Skoro, skoro tak, to może ja bym zadał pytanie z tego rodzaju. Oczywiście ja nie chcę tutaj prowokować, ale pisze pan dużo w swoim programie o tym, że w urzędzie to jest patologia, w gminie to jest patologia, że jest, pan preferuje transparentność, uczciwość. Czy pan mi to zarzuca, czy też pan chce, żeby w ten sposób sprawować władzę? Czy to mają, ma być cecha władzy?
Czyli pytanie, pytanie brzmi konkretnie o, o zarzut nieprzejrzystości funkcjonowania urzędu, tak?
Tak. Tak jest, tak.
No, oczywiście zgadzam się z tym, że i będę, pod, i będę twierdził nadal, że gmina nie działa transparentnie. Nie zgadzam się z tym modelem zarządzania gminą. Oczywiście nie we wszystkich aspektach, ale weźmy na przykład ustawę o pracownikach samorządowych. Pracownicy powinni być zatrudniani zgodnie z tą ustawą. Niekoniecznie tak się dzieje. Kolejna sprawa. Mówimy o transparentności. Wiele razy czytaliśmy artykuły na temat umorzenia, umarzań kwot podatków i czynszów. Dlaczego gmina, ja poszedłem do gminy, do pani sekretarz na rozmowę, dlaczego gmina nie upubliczni tego na B I P-ie? Dlaczego inne gminy ościenne pokazują to do publicznej wiadomości, a gmina nie i stąd się rodzą plotki. Dlaczego... Yy, chodzi mi o transparentność.
Czyli chodzi o metodę, jednym słowem.
Ludzie, mieszkańcy, to gmina, to nie burmistrz i radni i pracownicy i urzędnicy, to gmina. Generalnie chodzi mi o taki model zarządzania gminą. Są pewne zjawiska, jak ja to określam może dość radykalnie patologiczne, które powinny, powinny zostać... To, to, to powinien być po prostu koniec.
Słowo dla pana Henryka.
No nie zgadzam się z, z tym, bo, bo to jest zupełnie inaczej, proszę Państwa. Jeśli chodzi na przykład o umorzenia, to jest obowiązek. To jest obowiązek burmistrza, tak jest, wywieszenia po każdym kwartale, wywieszenia na tablicy ogłoszeń, ile i komu zostało umorzone i z jakich powodów.
Publicznego ogłoszenia, tak? I tak było robione, rozumiem.
I tak było robione.
No tak, ale mamy dzisiaj też świat, w którym są media elektroniczne, można to, że tak powiem, też inaczej, ale oczywiście z punktu widzenia prawa to ma być wywieszone na, na tablicy w urzędzie.
Tak jest.
Panowie, panowie, tak. Jedno słowo, panie Arturze, bo musimy przejść do następnego.
Ja, ja mam jeszcze jedno, jedno króciutkie pytanie.
Tak. Bardzo szybko, bardzo proszę, bo...
Chodzi mi o, o pozyskiwanie środków z funduszy unijnych. Gmina w tej chwili jest na czterysta siedemdziesiątym miejscu z pięciuset siedemdziesięciu pięciu gmin w Polsce, bo ja do takiego artykułu dotarłem. U nas są, panie burmistrzu, panie burmistrzu, zauważane koncepcje projektów, budowa ciągów pieszych z dwa tysiące dziewiątego roku, Orlik i tak dalej. Proszę odpowiedzieć, dlaczego gmina nie pozyskuje środków unijnych?
Pozyskujemy środki unijne zgodnie z naszymi możliwościami, panie Arturze. To nie tak, że możemy tych środków pozyskać nieskończoną, nieskończoną kwotę.
Czy najpierw trzeba wyłożyć, żeby pozyskać?
Najpierw trzeba przede wszystkim mieć wkład na udział własny, po drugie mieć możliwości zaciągnięcia, proszę Państwa, kredytu tak zwanego pomostowego, dopiero później oczekiwać na zwrot środków. Czasami czekamy na zwrot środków, tak też było na przykład tak o dwa lata.
Dyskusja na ten temat toczy się od dłuższego czasu. Panowie, musimy pomału kończyć, a chcę jeszcze wam dać po kilkanaście sekund dosłownie, bo przegadaliśmy troszeczkę o to, żeby siebie zaprezentować. Panie Henryku, ma pan piętnaście sekund, żeby przekonać do siebie wyborców.
Proszę Państwa, ja odnoszę się do tego, co powiedziałem na początku. Przede wszystkim będę kontynuował sprawę pozyskania inwestorów, zwiększenia tak zwanych dochodów własnych. I wtedy będziemy również mieli możliwości większego pozyskania środków unijnych i nie tylko unijnych, ale wszelkich środków z zewnątrz. Bo nie tylko środki unijne są, są środkami do, do pozyskania, jeśli chodzi o wykonywanie zadań własnych gmin.
Panie Arturze.
Zanim przekonam do siebie wyborców, yy, chciałbym tylko się króciutko odnieść w związku z yy, plotkami, które się pojawiają w tej chwili w gminie. Króciutko. Drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy i drodzy pracownicy Urzędu Gminy i jednostek budżetowych. Usprawnienie funkcjonowania yy, Urzędu Gminy to nie polega i nie będzie polegało na tym, żeby pozbawiać Was pracy na lewo i prawo. To jest pierwsza rzecz. Usprawnienie funkcjonowania oświaty nie będzie polegało na likwidacji jakiejkolwiek szkoły. I teraz przechodzę do, do konkretów. Drodzy Państwo, pierwsza tura wyborów była świetna frekwencja. Powtórzcie to. dwa tysiące dwieście, prawie trzysta głosów zostało oddanych na kontrkandydatów obecnego burmistrza. Prawie dziewięćset głosów na obecnego burmistrza. Pójdźcie, postawcie kropkę nad i. Jest niepowtarzalna szansa na zmiany.
Jednym słowem, obaj, jak rozumiem, panowie i ja również apelujemy. Przede wszystkim trzeba iść i zagłosować.
Podstawowa sprawa. Iść i zagłosować.
Proszę Państwa, gościliśmy dzisiaj kandydatów na burmistrza Zakroczymia, pana Artura Ciecierskiego i pana Henryka Ruszczyka. Życzę panom powodzenia i oby, obyście obaj byli po tych wyborach zadowoleni.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
To był Samorządowy Ring Wyborczy.